Siemaneczko, z tej strony Just Smile, witam Was na kolejnym odcineczku z Case Dropa. Na początku oczywiście przypomnę, pierwsza linijka opisu, wchodzicie sobie z reflinka złote 25 na start, do 15% przy pierwszym doładowaniu. Taką skrzyneczkę za złote 25 sobie oczywiście standardowo otworzymy razy 5, żeby dla przykładu zobaczyć, co moglibyście z tego wydropić. Tak, leci 5 skrzyneczek. Mamy jakieś dwie wlepy, więc co na pewno jest tanie. Dokładnie tak, mamy tylko petkę za 4,85, także ktoś z Was mógłby ją trafić. Całkiem spoczko. MOI event jeszcze 28 dni, także polecam. Za pierwsze 100 miejsc oczywiście przewidziane są nagrody. Jeśli ktoś nie jest cierpliwy, nie chce tego zbierać, możecie sobie z automatu na przykład jakieś takie zdrapeczki ogarniać, w których są skinki, albo też na przykład możemy sobie takie levelowe zdrapki wejść tutaj. 1500, twórzmy sobie dwie takie. Tu jakieś dwa rewolwery poleciały. Wbijemy sobie od razu z tym na upgrader. Razy dwa, niech będzie prawa strona. Trzeba rozgrzać ten upgrader na początku, dokładnie tak. Niech pali, niech pali. Mam nadzieję, że później będzie oddawało. Ok, dzisiaj taki challenge'ek. Skrzynia miłości. Chociaż zanim przejdziemy może na skrzynię miłości, mamy 800 zł. Chciałbym z tego zrobić 1000. Chciałbym z tego zrobić 1000, więc sobie pofarmimy na takich papuszkach. Pierwszy strzał tutaj widzę, że troszeczkę na minus. Otworzymy sobie po prostu za całe 800 zł, zobaczymy, ile z tego nam się uda wyciągnąć. Kto wie, ten pamięta, skrzyneczka, która potrafi zabrać, ale potrafi też nagle pewnym strzałem oddać grubo, grubo. Więc naprawdę, jeśli ktoś ma jakieś tam wolne fundusze i chciałby na przykład sobie gdzieś tam pofarmić czy coś, to polecam tą skrzynkę. No pierwsze trzy strzały na razie na minus każdy z nich. Mam nadzieję, że to się za chwilkę zmieni. Fajny jest to, że za otwarcie takich pięciu skrzynek dostajemy 37 tych emoji, więc no tutaj na przykład plus ta wupka zwraca całą wartość otwarcia pięciu skrzynek, także cała reszta to jest dokładnie 166 zł na plus. Także te emoji też przy okazji się tutaj nabijają, więc to jest bardzo fajna rzecz. Nie wiem, w jakim stanie jest ta emeczka, nie wiem, jak ten Hyper Beast, po ile on tutaj chodzi. 82 zł minimal wear, więc w sumie delikatna tylko stratka. Zobaczmy, ile mamy 300 zł jeszcze. O kurczę, mieliśmy 800, chciałem z tego zrobić tysiączka, tutaj chyba się nie uda, chyba będziemy w plecy i to tak obstawiam z jakieś 150 zł. Więc nie po mojej myśli. No i tu jakby siadło, to by było elegancko. No tutaj też nie jest najgorzej, bo będzie troszeczkę na plus. Dokładnie tak. Ostatnie 5, zobaczmy, ile nam się udało w takim razie z tego zrobić. No tutaj albo tutaj byłby mega profit, tutaj znowu na minus niestety, więc no nie podoba mi się, nie podoba mi się to. Sprzedaj. No, powiem wam, 35 zł na minus. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Dajmy jeszcze raz szansę się rozgrzać. Niech te AWP nam podropi.
No bo z tego jest mega dobry profit. Dobra, pierwszy strzał słabo, chyba że w StatTraku jest ta P90. Dokładnie tak, ok, jest w StatTraku, jest ok, jest plus, jest plus. No, gdyby było bez, no to ona tam niecałe 30 parę złotych kosztuje 36 albo 38, jak dobrze pamiętam. Tu chyba na 0 będzie po tym strzale. No, złotówka w plecy, więc traktujemy to jako 0. Ok, tu jest mega dobry strzał, bo ta petka to jest najdroższa item w skrzynce. Mam 264 zł, więc nic dodać, nic ująć. Wiedziałem, żeby dać jej jeszcze jedną szansę, żeby się odkuła. Tutaj też AWP, więc tutaj wszystko na plus jak na razie. Ok, zobaczmy, czy mamy już tysiączkę. Zobaczmy, czy mamy tysiączkę. Jak tak, to lecimy i robimy plan. Jest 1000 zł. Dokładnie tak. I teraz tak, skrzynia miłości. Skrzynia miłości 21 zł kosztuje. I chciałbym z tej skrzyneczki zrobić dzisiaj jakąś koskę. Po prostu zobaczmy, czy uda nam się jakąś kosę z tego zrobić. Takie mega, mega tanie skiny, które one będą dropić, będę od razu sprzedawał. Tu widzę, że jest AWP, więc chyba powinno być ok. O, jest ok. Dobra, kręcimy jeszcze raz. Tutaj chyba bardzo dobry strzał, jak na tą skrzynkę. 235 zł. Wydajemy cały czas 105, także pierwsze 10 skrzyneczek, no wszystko do przodu. Tutaj też już widzę, że do przodu. AWP to, powiem wam, zwraca od razu całość, więc 175 zł. No. Powiem wam, mile zaskoczony jestem naprawdę. Tutaj też AWP, kałach. Nic dodać, nic ująć, wszystko do przodu leci. TPM jeszcze podyszkę, więc 278 zł. Powiem wam coś rewelacyjnego, nie spodziewałem się czegoś takiego. Tutaj emeczka, kałaszek, więc chyba też będzie na plus ten 5-7, tylko jest taki, dokładnie to sobie od razu sprzedamy. 191 zł. No powiem wam, że każde otwarcie jak na razie na plus. Niektóre dwukrotne, tutaj, oj, tutaj pierwszy na minus, wykrakałem, to pierwszy na minus, 26 zł tylko. No ale tyle razy podżądała, no jestem naprawdę, tu jakby dało te dwie kosy, jestem szczęśliwy. W ogóle jakby dało koskę od razu, no to wiadomo, że też jest fajnie. Okej, AWP, skaucik, dwie MP9, więc też do przodu. Tutaj nam zostaje 60 zł, więc otworzymy sobie, nie wiem czy na dwie na pewno, nie wiem czy na trzy nas będzie stać. Na trzy nas nie stać, więc otworzymy sobie dwie.
Oczywiście dzienny bonusik na skrzynce, też fajna sprawa. I tu blisko koski, ale kałaszek jest też, więc spoko. Jestem zadowolony. Dzienne bonusy, bardzo fajna rzecz. Co 24 godziny za darmo możecie otwierać. Za monety, które dostajecie też za otwieranie skrzynek, możecie sobie otwierać, więc mega fajna sprawa. Tu akurat 15 groszy. Mamy też kody zniżkowe do gier. Naprawdę fajny temat. Dobra, sprawdźmy może inaczej. Sprawdźmy najpierw, ile mamy. Mieliśmy 1000. 1428, więc 4 stówki do przodu, spokojnie. Dobra, lecimy na upgrader, bo chcemy sobie z tego zrobić jakąś koskę. Polecimy, wiadomo, od najtańszych rzeczy. Tutaj nie będziemy się nawet zastanawiać. Lecimy razy dwa, takie SG. Ok, to nam siedzi, jest dobrze. To takie tańsze, o, zróbmy tak. Lewa strona teraz. To nam też siedzi, więc elegancko. Ja jestem zadowolony. Tu będziemy sobie po 5 takich ulepszać. Teraz, a zostawmy lewą stronę. Dobrze, dobrze, że tego nie zmieniałem. Bardzo dobrze. Kurde, fajny Famas w ogóle 93 zł kosztuje. Nawet nie wiedziałem. Emeczka taka. Teraz prawa strona. Ok, elegancko siada. I zostawmy prawą stronę. Siedzi. Ok, siedzi elegancko. A WP Echeron. Ok, lecimy teraz tak. Lewą stronę. Wszystko bezpieczny upgrade. Także macie duże szanse, widzicie, jak na razie praktycznie wszystko mi siada. Także ogółem macie... Chociaż nie, zróbmy tak. Dodajmy sobie jeszcze jakiegoś skiniorka do tego. Zróbmy sobie razy półtora. I to już powinno być dokładnie tak. Nawajka. Zostawmy lewą stronę. No i powiem wam tak, na razy dwa nam wszystko dawało, teraz na półtora spaliło nam i z tego jestem bardzo niezadowolony. Ale okej, zostawmy lewą stronę. Lecimy na takiego falcjonka. Okej, pierwszy upgrade'ik siedzi, więc elegancko. Mamy już pierwszą kostkę. Lecimy drugą. Zostawmy teraz prawą stronę. No nie mówcie, że nie doleci. Bardzo niedobrze. Ok, Shadow Dodgers takie. Zostawmy tą prawą stronę. Ok, to nam siedzi. Elegancko. No i teraz już w sumie powinno pójść spłatka, ale widzę, że tutaj, no kurde, na tych 1,5% nie chce wcale nam tej kosy dać. Bardzo mnie to niepokoi. Dobra, tu nam kolejna siada, więc mamy trzecią koskę. Mamy trzecią koskę, całkiem spoko. Fajnie, jakby też Shadow Dodgersy jeszcze dało. Doleć do...
Ok, takiego Huntsmanka musisz dać. No i elegancko. Elegancko. Huntsmanka mamy. Więc, kurde, chyba troszeczkę na minus tutaj. Byliśmy 1400 na 1200, dokładnie dwie stówki na minus. Ale wejdźmy sobie jeszcze tak w te kody zniżkowe, otwórzmy sobie taki kod zniżkowy. Zobaczmy w ogóle, co z takiej przykładowo skrzyneczki możemy jeszcze sobie dostać. Skrzynia szczęścia. Skrzynia szczęścia 8%. Nie wiem, co to jest za skrzynka, szczerze mówiąc. Nie wiem, ile ona kosztuje. Tu sobie sklepiemy jeszcze sobie z tego, żeby troszeczkę kasy w razie czego mieć. Sprzedajmy to. Ok, zobaczmy, co to jest za skrzynia szczęścia. Powiem wam szczerze, że skrzynki nie otwierałem jeszcze raczej na pewno. A może się okaże, że to będzie naprawdę skrzynia szczęścia i przyniesie nam szczęście. Skrzynia szczęścia, 34 zł. Ok, 34 zł to kosztuje, więc musimy sobie, otwórzmy sobie taką papuszkę, mam nadzieję, że poleci jakiś profit. Dobra, poleciała dual berety, więc to nie jest profit niestety. No ale mamy jeszcze koskę przecież w razie czego, którą możemy sobie lekko sprzedać. No i lecimy na tą skrzynkę szczęścia, ona była na samym dole. Tak jest, skrzynia szczęścia. Otwórzmy sobie taką skrzyneczkę, którą mamy ze zniżką 8%, którą sobie wydropiliśmy. Zobaczmy, co z takiej skrzynki nam poleci. Tutaj niestety skrzynia szczęścia niekoniecznie dla mnie, bo no nitro nie jest jednak 3 zł taki skin, no stać nas na 5. Stać nas na 5. No to damy jej szansę się odkuć. Otwórzmy 5 takich. Ok, tu już lepiej, 3 kałaszki, 2 razy nitro, więc całkiem spoko. 272 zł, więc prawie stówka na plus. Ja Wam oczywiście dziękuję za obejrzenie odcinka. Piszcie w komentarzach, jakie skrzyneczki chcielibyście następnym razem testować. Może jakieś typowe skrzyneczki, na przykład na farmę, albo na przykład od jakiej skrzynki lecimy do kosy. Pierwsza linijeczka opisu oczywiście z reflinka dzisiaj złoty 25 na start do 15% doładowania, także gorąco zapraszam i polecam. Ja się z Wami żegnam, do następnego, trzymajcie się, hej!